No i siemano, znowu widzimy się na CSGO Skinsie, no i oczywiście w tym miejscu kodzik TREZIS daje wam 2 zł 10 groszy oraz 10% więcej do doładowania. Przykładowo tutaj sobie wpłacając stóweczkę dostajecie 10 zł bonusu i dostajecie punkciki eventowe, które używacie sobie tutaj w tej zakładce. No i co, dodatkowo jeszcze pokażę wam tutaj na szybciora konkursy, bo jeszcze są trzy konkursy, jest cały czas kosa, jest uspik i jest tutaj cały czas na konkursach parówkarz. Dzisiaj jest jeden plan, musimy zarobić i się nie narobić i jeszcze musimy wam znaleźć sobie skinki na konkursy, także pasuje wam wrzucić jakąś koskę właśnie na konkurs. Także postaramy się to zrobić. No i co? Lecimy do bitewek, od razu nie przedłużamy. Tutaj widzę, jakoś agresywnie dzisiaj gracze grają. No ale poczekamy na jakąś konkretniejszą bitwę z ich strony. Walimy sobie od razu bitewkę, tam nie będziemy czekać, kurde. Bot Adrian i bot Rosso, tryb standardowy, także pasuje, żeby coś tutaj siadło na lewą stronę. No nic nie ma, jest tutaj AWP Cmyk. Także bardzo niedobrze, bo na 1700 zł kosztuje, także dosyć dużo. Jest żaba, no niestety nie ma hola, w ogóle o co tutaj chodzi? No 337 zł mam. No nie ma nic, no dobra, no tutaj bot Rosso sobie przytula tą bitwę, ale w ogóle ja bym to skopiował i patrzcie teraz to, w underdogu na dwie osoby. I patrzcie teraz, daję tego bota Rosso za pizielca i on teraz trafia, bo nie wierzę, że się jego pasma tak szybko skończyła. No kurde, to tutaj, to tutaj. Teraz sticker mu daj, daj mu sticker na prawo, proszę. Nie dało, no nie dało, ja pierdzielę, nie. No i co teraz? Ostatnia skrzyneczka, co pokażę? Gówno, nie pokazała nic. Czyli no, co prawda wygrałem, ale co to ma być w ogóle? Tutaj jest na czterech bitewka, już mamy tylko 13 tysięcy, a dalej nie mamy nic w ekwipunku, także zajebiście. Tryb standardowy na dwie osoby i tutaj jest tak, są dwa agenty na Jesterze, są procentówki, są tutaj skrzyneczki, kurcze, takie jak Vaporwave, jak Gold Fever Case'ik i jest Luxurious Case i oczywiście one są trzy na buście. Także musimy my tutaj, my musimy to wygrać, nie? Ja nawet nie mam pytań, bo teraz mamy w sumie już dycha, a ja dalej nic nie mam. Co to jest? Człowieku, dwie skrzynki nawet za jedną nie zwróciły, no ja pierdzielę, ale wygrywam na razie. Daj tutaj mi na lewą stronę, bo to normalnie, kurde, taki o slaughterek jakby siadł, to by było pięknie, nie? Nie dało nic, także elegancko, nie? Bitwa prawie 3000, ja mam 160 zł dalej. Co to jest? Człowieku, no już przegrywam. No zajebiście, bot Emilii to jest kolejny chyba bot do kasacji. Dobra, dało ładnego kałacha teraz, 320 zł, ale on też został drogi MP9. Kurde mać, co to takie drogie jest? Co to jest? Człowieku, patrzcie na moje bitwy. Patrzcie, kurde, patrzcie to. Zrobimy coś takiego na trzy osoby w szerdzie i dodajemy tego, kurde, zapizielca bota Adriana, bo to tutaj jest pewniaczek i dodamy tego bota Emilii, z którym, kurde, który wcześniej nic nie wydropił. Teraz liczę na to, że któryś coś wydropi. Daj Knighta. Dało Knighta. Bot Adrian, oczywiście, widzicie, to jest zawsze pewniaczek, nie? Dobrze jest tryb shared. Daj jeszcze tutaj sticker. No, mogło to już zostać, kurde. No i dobra, teraz kosę potrzebujemy.
No dobra, no jakby to tak się zatrzymało na jednym pasku wcześniej, no to by było całkiem przyjemnie. Dwie kosy tak sobie przytulić. No jest Bide Monster jeszcze w ładnym stanie, 2000 elegancko. Może być, jest po 7000 prawie, że przytulone. Co prawda, dalej jesteśmy na minus, ale już cokolwiek już się tutaj znalazło w naszym ekwipunku. Także sejwujemy sobie tego Bide Monstera i tutaj tego Bajoneta. Te dwa skinki sobie tutaj zostają i na razie ich nie ruszamy. Idziemy robić kolejną bitewkę. Robimy coś takiego na dwóch w trybie standardowym i tutaj są dwa breakouty i jest tutaj jeszcze Bravo Case'ik, także dajemy sobie znowu tego zapizielca. Mam nadzieję, że już się jego pasma skończyła. A moja się zaczęła, bo tutaj jak widzicie dostałem za 700 zł, dostałem 6,38, także niedobrze. Co to jest? No ja pierdzielę, ty w ogóle ja żem nastukał człowieku za 3400 zł. Także bardzo mi się to nie podoba, no i już jest wszystko już nie jest, a dobra, nie. I to już jest 2,5 tysiąca, dałbym to sobie na trzech i dałbym to w trybie standardowym. I kurde, liczmy na to, że my tutaj dostajemy dużo pitosu, bo to normalnie się w pale nie mieści, już daję te losowe boty, oczywiście bot i samo musi być w tej bitwie. 8 skrzynek tutaj, w każdej jest praktycznie po 5,5% na kosę. Ty, w każdej jest... Aha, no dobra, już Bodroso trafił drogą. 740, no także nie za droga, no ale trafił, ja nie trafiłem jeszcze nic. I jak na razie się nie zapowiada, żebym trafił w ogóle. Proszę, no weź zapaść, kurde. Uspadało. 150 zł taki uspik. Weź tu, kurde, zapłać jakąś kosą, a nie tam, kurde, rzuca. No teka, człowieku. Skrzynka 306 zł, a to mi daje teka za 5,29, nie? Nie mówcie, że tak się bitwa skończy. No nie mówcie, że tak się bitwa skończy. Ile? 2,5 tysiąca mu dało tego kałacha? No dlaczego tak się dzieje? Kurde mać, no ogólnie bitwa wyszła ładna, bo co prawda 8 tysięcy z tego wypadło, no ale kurda, no o co tutaj w ogóle chodzi? Dołączamy do tego, czy nie dołączamy do tego? Nie dołączamy do tego. Do tego też nie dołączamy, bo sobie nie trafiłem. Ja pierdzielę. Dobra, dołączyłem do takiej tutaj bitewki, jak widzicie. I wygrałem, kurde, także elegancko. 1400, patrzcie jak dobrze da skrzyneczka. 2000 ponad wygrałem. Także może być coś tu, kurde, wstajemy z podziemi. I tutaj jest bitwa na trzech w underdogu, także może dołączmy, tylko proszę, żeby mi tutaj nie wypadła żadna kosa na prawą stronę. No już wypadł gloczek, który chyba mi może... A nie, jeszcze nie, jeszcze on nie jest aż taki drogi, także ten gloczek mi raczej jeszcze nie przegrywa bitwy. Ale jak dołożymy do tego drugiego gloczka, to ten już może mi przegrać bitwę, nie? Kajman, a ten kosę. Człowieku, bot Alex, musisz coś trafić, proszę cię. O, ile ja tych gloków dostanę, kurna. Co to ma być?
Widzisz, ile ja gloków dostałem? Człowieku, to jest niesprawiedliwe, to jest w ogóle, to jest kurna niesprawiedliwe, nie? Sprzedaliśmy sobie tutaj tego Falchiona gorszego, także wbijamy teraz na czterech, kurde, powtórka z rozrywki, teraz już nie trafiamy nic. Dobra, już jest kosa jedna. <laughs> Ale co to jest za obieraczka, kurna? No nie, no i daje, kurde, te famasy drogie. Jak to jest tryb under, to czego mi takie rzeczy daje? O, druga kosa jest. Ta już lepsza, ten musi coś trafić. Bój jakiś tam. O, druga kosa. No musisz trafić, ziomek. Kurde, no musisz trafić. W ogóle pasuje sprawdzić, jaki jest limit tutaj przegrania bitw, no nie? Bo tak naprawdę to tutaj, kurna, już mnie zaczyna tutaj nosić, nie? Dobra, robię po swojemu tutaj, kurde, bitewkę, bo to nie może być tak, nie? Patrzcie, co ja tutaj w ogóle utworzyłem. To nawet nie wiem, co to jest za skrzynka, ale jest w niej 5,5% na Tiger Tootha i kosztuje ona 900, także... Jak wypadnie, to nawet się będzie opłacało. Tryb standardowy na 4 osoby, także potrzebujemy tutaj coś dobrego na początek. No, ogólnie jest kasztan. Kasztan jest z tej skrzyneczki masakryczny, także teraz musimy dostać naklejkę na lewą stronę. No po prostu ja już nie wiem, nie? Nie wiem, co ja mam tutaj klikać więcej. Co ja mam tutaj klikać więcej? Człowieku, jeszcze przegrałem. Dobra, patrzcie to. Stwierdziłem, że jak ma trzasnąć, to niech trzaska. I to ino Ross. Jest bot Rosso i jaki jest kolejny bot? Bot Alex, także możemy to wygrać nawet. Ale żem zrobił, nie? Kurde, patrzcie, jak żem zrobił ładnie. No i dobra, jest bot Adrian, także tej bitwy niestety już nie wygraliśmy. Mogę wam to śmiało powiedzieć na samym początku bitwy. No i dobra, no i lecimy do jedną bitwę, chociaż taką konkretniejszą pasuje ugrać, no bo to kurde, no normalnie tyle było pitosu, już oczywiście nie ma nic. O, jest kosa! Pięknie! Rękawiczki, może być. 1400 zł ładne dało. Dawaj mi tutaj właśnie syp tymi kosami. Patrzcie, te rękawice wypadły na 1% w ogóle. Fakerson do was oczywiście. No nie, ten już mnie tu goni. Kurde, już mnie po stópkach będzie gryzł zaraz. No i dobra, nie? W ogóle to jest niesamowite, że tamta skrzynka ma 7% prawie na kosa i ani jedna, właśnie ani jedna z niej nie spadła. No ale dobra, wygrywamy, to mamy 3000. Także w sumie z tego wszystkiego to niech to sobie wszystko zostanie. Ja strzelam ostatnią bitwę w tym odcinku za 2,5 tysiąca złotych. Także robimy coś takiego, patrz na to. Może być. I mam tu nic nie trafić, nie? Mam tu ogólnie nic nie trafić, bo kurde mnie normalnie rozniesie, jak ja tutaj trafię jakiegoś motylka albo tutaj tego Gamma Dopplera tutaj w trybie underdog. Także bot Adrian ma tutaj wszystko, kurde, mi trafić, nie? Traf, traf tutaj.
Serpenty 2, człowieku! Je, mój tańszy, mój tańszy, jaki win! Patrzcie to! Patrzcie to! Patrzcie to, co tutaj się wydarzyło! No i wygrana jest 15 koła z takiej bitwy! O, ale kurde, dobrze, człowieku, tyle czekałem na to. I jest w ogóle jest profit jeszcze, nie? Ty, ja to jestem dobry, ja to jestem dobry, ja tu jestem już zrezygnowany, w ogóle cały odcinek jestem zrezygnowany, a tu taki strzał na sam koniec. Piękna bitwa na sam koniec odcinka, no normalnie aż kurde, normalnie pozazdrościć, czemu tak nie ma zawsze. Że takie piękne rzeczy tutaj wypadają, no normalnie bajeczka, bajeczka, no pięknie. I teraz idziemy, zapomniałem o jednej rzeczy jeszcze, idziemy tutaj wam ogarnąć skiny na konkurs. Dobra, damy sobie tutaj coś takiego. 630 zł za jedno otwarcie, proszę. Dobra, jest tutaj Frontside Misty. Ogólnie stracimy na to otwarcie, ja też nawet na to nie patrzę, jak tak oddało. Dobra, no ten może zostać. No nie mówcie, że to kurde tak zabiera. No tutaj ten X-ray ładny, ale to on jest brzydal, nie? Dobra, sprzedaję to wszystko. Kurde, nie sprzedałem, poszło w ekwipunek, nie? O, kobalcik jest ładny, kobalcik jest ładny, kobalcik może zostać, ale i tak jest minus, ogólnie nie otwierajcie tej skrzynki, jest do dupy. Spróbujemy tej skrzynki i spróbujemy zrobić tak. Starczy nam na jedno kliknięcie. 1260 zł poszło. Dwa Asimowy. Ej, wsadzamy wam Asimowa. O, no, pięknie. Człowieku. Jest nawet na plus z tego otwarcia. Człowieku, patrzcie co my robimy, nie? No i patrzcie na to, nie? Macie tutaj kostkę, macie tutaj uspika, macie parówkarza i jest jeszcze tutaj piękny Asimov za 550 zł u nas kosztuje, także kupę pieniędzy. I uwaga, jedną wpłatą 15 zł dołączacie tutaj z kodzikiem TREZIS, automatycznie tutaj stronka was wrzuca do tych wszystkich tutaj czterech konkursików. Także co, ja nie przedłużam, widzimy się jutro o 15. Strzałeczka.